Najdalszy statek kosmiczny, jaki kiedykolwiek zbudowała ludzkość, cicha metalowa relikwia dryfująca przez ciemność czterdzieści pięć lat po wystrzeleniu, nagle, metaforycznie rzecz biorąc, spogląda wstecz i ujawnia coś, co zmusza naukowców do przewartościowania wszystkiego, co myśleli, że wiedzą o krawędzi naszego Układu Słonecznego. Maszyna starsza niż internet, starsza niż system globalnego pozycjonowania, starsza niż świat, w którym większość z nas dorastała. Wciąż żywa, wciąż szeptająca dane przez miliardy mil za pomocą technologii mniej zaawansowanej niż odtwarzacz kaset. A jednak w jakiś sposób dostarczająca odkrycie tak niepokojące, że nawet najbardziej doświadczeni badacze Narodowej Agencji Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej zostali zaskoczeni. Co Voyager jeden znalazł tam, poza zasięgiem Słońca, poza granicą wiatru słonecznego, poza komfortem jakiegokolwiek modelu stworzonego przez człowieka? Dziś wieczorem zanurzamy się w przerażającą prawdę ukrytą w najnowszych transmisjach Voyagera jeden. Odkrycie z ciemności, w którą ludzkość nigdy nie miała wstąpić. Voyager jeden nigdy nie miał żyć wystarczająco długo, by ujrzeć krawędź Układu Słonecznego, nie mówiąc już o jej przekroczeniu. Kiedy Narodowa Agencja Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej wystrzeliła Voyagera jeden i Voyagera dwa w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, misja została zaprojektowana na zaledwie cztery lata, wystarczająco długo, by wykonać przeloty obok Jowisza i Saturna. Jednak ponad czterdzieści pięć lat później statek kosmiczny wciąż komunikuje się, wciąż obsługuje instrumenty, wciąż wysyła dane przez otchłań przestrzeni tak wielką, że każdy sygnał potrzebuje ponad osiemnastu godzin, by powrócić do domu. A co jest jeszcze bardziej niesamowite, to absurdalna prostota sprzętu. sześćdziesiąt dziewięć kilobajtów pamięci, ośmiotorowe magnetofony szpulowe, nadajnik słabszy niż żarówka w lodówce i nawigacja oparta na pokładowej inteligencji z lat siedemdziesiątych. Fakt, że ta maszyna wciąż żyje, jest już zdumiewający. Ale to, co właśnie ujawniła, sprawia, że jej wytrwałość wydaje się niemal prorocza. Na długo zanim Voyager zapisał się w historii, jeden inżynier z ołówkiem zmienił wszystko. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku Gary Flandro odkrył, że pod koniec lat siedemdziesiątych i na początku osiemdziesiątych Jowisz, Saturn, Uran i Neptun ustawią się w tak rzadkiej konfiguracji grawitacyjnej, że statek kosmiczny mógłby się przemieszczać od jednego do drugiego, kradnąc pęd, jakby chwytając się kosmicznej liny. To niebiańskie ustawienie zdarza się tylko raz na sto siedemdziesiąt sześć lat. Bez niego Voyager nigdy nie dotarłby na czas do planet zewnętrznych i nigdy nie dokonałby odkryć, które zaprowadziły go na skraj nieznanego.
Narodowa Agencja Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej działała szybko, wystrzeliwując oba statki kosmiczne w odstępie piętnastu dni od siebie. Nie mieli pojęcia, że te sondy pewnego dnia całkowicie opuszczą Układ Słoneczny, wkraczając w obszar, którego nigdy nie osiągnęło żadne ludzkie narzędzie. Voyager jeden i Voyager dwa szybko udowodniły, że Narodowa Agencja Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej je zlekceważyła. Uchwyciły erupcje na księżycach Jowisza, ujawniły, że lodowe światy jak Enceladus i Triton są o wiele bardziej dynamiczne niż sądzono i pokazały, że planety olbrzymy nie były cichymi, przewidywalnymi sferami, ale chaotycznymi laboratoriami burz, promieniowania, magnetyzmu i aktywności geologicznej. Sam Voyager dwa został jedynym statkiem kosmicznym w historii, który odwiedził z bliska Urana i Neptuna. Te wczesne odkrycia były ekscytujące, ale nie były niczym w porównaniu z rewelacjami czekającymi na granicy oddzielającej Układ Słoneczny od przestrzeni międzygwiezdnej. Gdy Voyager jeden kontynuował podróż na zewnątrz, poza planety, naukowcy spodziewali się wyraźnej zmiany w środowisku w miarę zbliżania się statku do heliopauzy, zewnętrznej krawędzi wpływu Słońca. Modele przewidywały zmianę orientacji pola magnetycznego, wzrost gęstości plazmy międzygwiezdnej i skoki galaktycznych promieni kosmicznych. Ale przez lata Voyager nie zgłaszał niczego takiego. Dryfował przez regiony, które powinny były wykazywać silne dowody przejścia. Jednak nic nie odpowiadało oczekiwaniom. To było tak, jakby Układ Słoneczny odmawiał wypuszczenia Voyagera lub co gorsza, jakby nasze rozumienie granicy było po prostu błędne. Do dwa tysiące dwunastego roku Voyager jeden miał przekroczyć heliopauzę. Ale kiedy wreszcie przekazał oznaki zwiększonej gęstości plazmy, wyraźny wskaźnik, wysłał również coś głęboko dezorientującego. Kierunek pola magnetycznego nie zmienił się. Naukowcy spodziewali się, że międzygwiezdne pole magnetyczne będzie różnić się od słonecznego, ale odczyty doskonale się zgadzały. To było tak, jakby Voyager przeniósł się do nowego regionu bez żadnej zmiany kierunku pola, co przeczyło dziesięcioleciom teoretycznych przewidywań. Była to pierwsza poważna wskazówka, że coś zostało głęboko niezrozumiane w prawdziwej krawędzi naszego Układu Słonecznego. dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku Voyager jeden oficjalnie wszedł w przestrzeń międzygwiezdną. Powinno to być jak przekraczanie granicy, jak wkraczanie do nowego kosmicznego kraju. Zamiast tego statek kosmiczny napotkał region, w którym niektóre pomiary potwierdzały warunki międzygwiezdne, podczas gdy inne wyglądały dziwnie słonecznie.
Gęstość plazmy gwałtownie wzrosła, jak oczekiwano, ale orientacja pola magnetycznego się nie zmieniła. Stworzyło to dziwaczną sprzeczność. Voyager wydawał się być jednocześnie zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz układu słonecznego. Był to pierwszy znak, że granica między światami nie jest czystą linią, ale burzliwą, niepoznawalną granicą. W dwa tysiące osiemnastym roku Voyager dwa przekroczył heliopauzę w prawie dokładnie tej samej odległości sto dwadzieścia jednostek astronomicznych. I znowu pole magnetyczne nie zmieniło kierunku. Dwa statki kosmiczne w odstępie sześciu lat, oba przeczące dziesięcioleciom modeli heliosferycznych. Gdyby teorie były poprawne, sondy powinny były wykryć różne orientacje pola magnetycznego, ale obie zarejestrowały tę samą. To powtórzenie anomalii przekształciło pojedynczą zagadkę w przerażającą możliwość. Co jeśli cały nasz model granicy Układu Słonecznego jest błędny? Modele heliosferyczne przewidywały, że rozmiar heliopauzy powinien się dramatycznie zmieniać wraz z jedenastoletnim cyklem aktywności słonecznej, kurcząc się i rozszerzając jak oddychająca błona. Ale dane z Voyagera pokazują, że heliopauza nie była tam, gdzie powinna być. W rzeczywistości wiatr słoneczny był najsilniejszy, gdy Voyager dwa go osiągnął, co oznacza, że heliopauza powinna była być dalej, a nie w tej samej odległości, co widział Voyager jeden lata wcześniej. Jest to kolejna sprzeczność wskazująca na przerażającą rzeczywistość. Nie wiemy, jak właściwie działa granica naszego Układu Słonecznego. Niektórzy naukowcy twierdzą teraz, że pomimo wzrostu gęstości plazmy, Voyager może nadal znajdować się wewnątrz heliosfery, uwięziony w turbulentnym regionie przejściowym, który zachowuje się nieprzewidywalnie. Inni nalegają, że statek kosmiczny jest zdecydowanie w przestrzeni międzygwiezdnej. Ale niezgoda podkreśla coś niekomfortowego. Voyager bada region tak słabo poznany, że nawet eksperci nie mogą zgodzić się co do tego, gdzie kończy się Układ Słoneczny. Jest to naukowy odpowiednik wysłania łodzi podwodnej na dno oceanu tylko po to, by odkryć, że dno morskie nie istnieje tam, gdzie się spodziewano. Badacze opisują sytuację niepokojącą analogią. Próba zrozumienia heliopauzy z wnętrza Układu Słonecznego jest jak złota rybka próbująca opisać kształt swojej miski. Voyager daje nam wskazówki, fragmenty, sprzeczności, ale dopóki nie będziemy obserwować z zewnątrz do wewnątrz, obraz zawsze będzie niepełny. Dlatego wielu naukowców twierdzi, że tylko dedykowana sonda międzygwiezdna wysłana specjalnie w celu opuszczenia heliosfery może wreszcie rozwiązać zagadkę.
Ale Voyager już tam jest. Dryfuje bez instrumentów potrzebnych do pełnej odpowiedzi na pytanie. Instrumenty Voyagera są delikatne, stare i zasilane przez grzejniki oraz źródła plutonu, które są teraz daleko poza ich oczekiwanymi granicami. Co roku sondy tracą około czterech watów mocy, zmuszając Narodową Agencję Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej do wyłączania systemów jeden po drugim. Ale nawet po wyłączeniu grzejników przeznaczonych do utrzymywania ciepła detektorów, instrumenty odmawiają śmierci. Detektor promieni kosmicznych, wystawiony na temperatury daleko poniżej swojego testowanego zakresu, nadal funkcjonował. To tak, jakby sprzęt Voyagera stał się czymś więcej niż sumą swoich części, ocalałym na skraju istnienia. Ostatecznie Narodowa Agencja Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej będzie musiała wyłączyć prawie wszystko, pozostawiając przy życiu tylko magnetometr i instrument badający plazmę, ogrzewane wyłącznie przez własne komputery statku kosmicznego. Będą to ostatnie zmysły, które Voyager poniesie w pustkę. Gdy te zgasną, ludzkość straci swoje najdalsze okno na kosmos. A jednak do tego momentu Voyager wciąż dostarcza nam danych, które już wywróciły do góry nogami całe nasze rozumienie struktury Układu Słonecznego. Jeśli nic go nie zatrzyma, Voyager będzie dryfować w ciszy przez tysiące lat. Za szesnaście tysięcy siedemset lat minie Proximę Centauri. Za miliony lat będzie nadal krążyć wokół Drogi Mlecznej jako zimny, martwy symbol ludzkości, długo po tym, jak nasza cywilizacja, nasze miasta i być może nawet nasz gatunek znikną. Voyager to nie tylko statek kosmiczny. To wiadomość w butelce wrzucona do kosmicznego oceanu, skazana na przetrwanie wszystkiego, co znamy. Słońce kiedyś umrze. Planety zostaną pochłonięte lub zamrożone. Heliosfera zniknie w przestrzeni międzygwiezdnej. A jednak Voyager nadal tam będzie, niezmieniony, dryfujący przez galaktykę. Długo po zniknięciu Ziemi, długo po tym, jak zamilknie ostatni ludzki głos, Voyager jeden nadal będzie niósł w ciszy naszą historię. Jest to zarówno piękne, jak i przerażające. Maszyna, która przetrwa swoich twórców o miliony lat. Świadek wszechświata, który nie będzie pamiętał, że kiedykolwiek tu byliśmy. Prawdziwy szok nie polega tylko na tym, że Voyager przekroczył granice nieznanego, ale na tym, że to, co tam znalazł, nie pasuje do żadnego modelu, jaki kiedykolwiek stworzyła ludzkość. Plazma zachowuje się inaczej. Pola magnetyczne odmawiają przesunięcia. Promienie kosmiczne osiągają szczyty bez wyraźnych wzorców. Przejście między przestrzenią słoneczną a przestrzenią międzygwiezdną nie jest czystym przełomem, ale chaotyczną granicą niepodobną do niczego, co przewidziano.
Voyager odwrócił się metaforycznie poprzez swoje dane, zmuszając naukowców do przewartościowania wszystkiego. Groza nie tkwi w niebezpieczeństwie, lecz w ignorancji. Wszechświat nie jest tak zbudowany, jak myśleliśmy. Odkrycie Voyagera jeden jest przerażające, ponieważ ujawnia nie zagrożenie, lecz prawdę. Granica naszego Układu Słonecznego nie jest tym, w co wierzyliśmy. Jest dziwniejsza, bardziej chaotyczna, bardziej złożona i znacznie mniej zrozumiała. Ten starożytny statek kosmiczny, działający na gasnącym cieple i prymitywnym kodzie, pokazał nam, że wszechświat odmawia wpasowania się w nasze modele. A to oznacza, że następne pokolenie odkrywców stanie przed kosmosem bardziej tajemniczym, niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy. Gdy naukowcy zgłębiają odczyty pola magnetycznego Voyagera, dane stają się coraz bardziej niepokojące, ponieważ statek kosmiczny powinien był wykryć wyraźną zmianę podczas opuszczania magnetycznego wpływu Słońca i wchodzenia w domenę kształtowaną przez inne gwiazdy. Jednak zarówno Voyager jeden, jak i Voyager dwa nie zgłosiły takiej zmiany, co wprawia dziesięciolecia teorii heliofizycznej w zamieszanie. Oczekiwanie było proste. Gdy sondy przekroczyły heliopauzę, linie magnetyczne Słońca miały ustąpić polu międzygwiezdnemu, oznaczając rodzaj kosmicznego przekraczania granicy. Ale zamiast przewidywanej zmiany, odczyty pozostały niesamowicie podobne, prawie jakby wszechświat odmawiał współpracy z naszymi modelami lub jakby Voyager wkroczył w region między rzeczywistościami, gdzie nie istnieje czyste rozdzielenie. Jest to przerażająca perspektywa, ponieważ oznacza, że struktura zewnętrznej powłoki naszego Układu Słonecznego może być o wiele bardziej chaotyczna, płynna lub splątana z przestrzenią międzygwiezdną, niż ktokolwiek sobie wyobrażał. Naukowcy są teraz zmuszeni zadać pytanie, czy heliopauza w ogóle nie jest granicą, lecz turbulentną mieszaniną sił, które ledwo rozumiemy, kosmiczną mgłą, a nie drzwiami. Odkrycia Voyagera ujawniają, że krawędź Układu Słonecznego nie jest czystym, cichym miejscem, ale chaotycznym polem bitwy, gdzie wiatr słoneczny zderza się z ośrodkiem międzygwiezdnym, tworząc region pełen nieoczekiwanych zmian gęstości, turbulencji cząstek i zniekształceń magnetycznych, których żaden model nie przewidział. Zamiast stabilnej granicy dzielącej jedno środowisko od drugiego, statek kosmiczny napotkał strefę, w której warunki zmieniają się nieprzewidywalnie. Region kształtowany przez gwałtowne interakcje między naładowanymi cząstkami płynącymi ze Słońca, a rzadkimi zjonizowanymi gazami dryfującymi między gwiazdami. Naukowcy spodziewali się, że ta strefa będzie zachowywać się zgodnie z dawno ustalonymi symulacjami, ale dane z Voyagera pokazują tak poważne niezgodności, że sugerują, iż brakuje czegoś fundamentalnego w naszym rozumieniu. Pole magnetyczne pozostaje dziwnie spójne. Gęstość plazmy dramatycznie wzrasta.
Promienie kosmiczne osiągają szczyty w sposób niezgodny z modelami, a jednak nic nie zachowuje się w sposób wyraźnie oznaczający przejście. To tak jakby Voyager wszedł w region liminalny kształtowany przez siły jeszcze nieuwzględnione. Kosmiczną linię brzegową, gdzie fale z dwóch różnych oceanów zderzają się ze sobą. Każdego roku Voyager traci około czterech watów mocy. Powolne gasnące bicie serca, które zmusza Narodową Agencję Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej do podejmowania bolesnych decyzji, które instrumenty mogą żyć, a ci tysiąc, które muszą zostać wyłączone na zawsze. A te decyzje stają się bardziej krytyczne, gdy statek kosmiczny dryfuje głębiej w międzygwiezdną ciemność. Grzejniki mające chronić wrażliwe komponenty zostały już wyłączone. Mimo to instrumenty nadal działają daleko poniżej testowanych granic temperatury, przecząc oczekiwaniom inżynieryjnym. Ale zegar tyka. W końcu nawet magnetometr i instrument badający plazmę, ostatnie ocalałe sensory, znajdujące się wewnątrz ogrzewanego korpusu statku kosmicznego, nie będą miały wystarczającej ilości energii elektrycznej do funkcjonowania. Śmierć Voyagera nie jest spodziewana od kolizji czy promieniowania, ale od cichego zanikania jego plutonowego źródła zasilania. A kiedy ten moment nadejdzie, ludzkość straci swoje jedyne bezpośrednie okno na otaczającą nas przestrzeń międzygwiezdną. Przerażające jest to, że Voyager wciąż ma historię do opowiedzenia, tajemnice wciąż się rozwijające, ale wkrótce jego głos ucichnie, pozostawiając nas z pytaniami bez odpowiedzi na temat regionu, który dopiero zaczynał ujawniać. To, co dzieje się po tym, jak Voyager zamilknie, jest zarówno przejmujące, jak i poetyckie, ponieważ statek kosmiczny będzie nadal podróżował przez Drogę Mleczną długo po tym, jak Słońce zgaśnie, długo po tym, jak Ziemia przestanie istnieć, długo po tym, jak ludzkość zniknie. Voyager jest skazany na zostanie duchem wędrującym między gwiazdami, wciąż niosącym swoją złotą płytę, naszą wiadomość do cywilizacji, których nigdy nie spotkamy, i będzie orbitował wokół galaktyki przez miliony, a może miliardy lat. Za szesnaście tysięcy siedemset lat minie Proxima Centauri, a potem będzie dryfować w nieskończonych pętlach wokół centrum galaktyki, nietknięty, niezmieniony, niezniszczony. Przerażające odkrycie, którego Voyager dokonał na temat granicy naszego Układu Słonecznego, może pewnego dnia zostać zapomniane przez gatunek, który go stworzył. Ale sama sonda będzie kontynuować swoją podróż, przeżywając każde ludzkie osiągnięcie, każdą cywilizację, każdy ślad naszej egzystencji. W tym sensie Voyager to nie tylko maszyna. To ostatni ocalały ludzkości we wszechświecie, który ostatecznie nas wymarze, a jednak w jakiś sposób zachowa tę drobną relikwię jako milczącego świadka tego, czym niegdyś byliśmy. A teraz, stojąc u kresu tej podróży przez dziesięciolecia inżynieryjnej odwagi, kosmicznego zbiegu okoliczności i nieubłaganego dryfu w nieznane, prawdziwa waga odkrycia Voyagera staje się niemożliwa do zignorowania.
Ponieważ to, co ujawnił ten starożytny statek kosmiczny, to nie zagrożenie z zewnątrz, ale objawienie o nas samych i naszym głębokim niezrozumieniu wszechświata, który nas otacza. Voyager przekroczył krawędź Układu Słonecznego, spodziewając się czystego przełomu. Momentu, w którym wpływ Słońca podda się szerszej galaktyce. A jednak zamiast tego znalazł granicę, która odmawia zachowywania się jak granica w ogóle. Region, w którym pola magnetyczne nie przesuwają się zgodnie z przewidywaniami. Gdzie gęstość plazmy rośnie, ale orientacja pola pozostaje niesamowicie taka sama. Gdzie wiatr słoneczny i ośrodek międzygwiezdny zderzają się nie w uporządkowanej granicy, lecz w burzliwym morzu sprzeczności. To jest przerażająca część. Krawędź naszego Układu Słonecznego nie jest tym, co myśleliśmy. Nasze modele były błędne. Nasze przewidywania były błędne. A wszechświat jest o wiele dziwniejszy, bardziej chaotyczny i bardziej nieprzewidywalny, niż mogliby to sobie wyobrazić najbardziej doświadczeni naukowcy. Voyager, z gasnącym zasilaniem i technologią starszą niż większość populacji świata, zmusił ludzkość do zmierzenia się z prawdą, na którą nigdy nie byliśmy w pełni przygotowani. Że wciąż jesteśmy ślepi na prawdziwy kształt kosmicznego oceanu, w którym żyjemy. A jednak pomimo strachu i niepewności, które budzi to odkrycie, jest to również przypomnienie czegoś głęboko ludzkiego. Ponieważ nawet gdy jego instrumenty gasną, nawet gdy Narodowa Agencja Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej wyłącza grzejniki i poświęca systemy, by zachować tylko kilka ostatnich sensorów, Voyager wciąż do nas mówi, wysyłając szepty z granicy, której żadna inna maszyna nigdy nie przekroczyła. I długo po tym, jak jego głos ucichnie. Długo po tym, jak minie Proxima Centauri za siedemnaście tysięcy lat. Długo po tym, jak samo Słońce zgaśnie, Voyager nadal będzie tam, niosąc historię gatunku, który odważył się badać poza swoją kołyską. Nigdy nie dowie się, że sprawił, iż przepisaliśmy krawędź naszej rzeczywistości. Ale odkrycie pozostanie, rozbrzmiewając przez pokolenia naukowców, przypominając nam, że wszechświat zawsze będzie większy, ciemniejszy, dziwniejszy i bardziej zdumiewający niż sobie wyobrażamy. Voyager nie tylko odwrócił się z przerażającym odkryciem. Odwrócił się i udowodnił, że największym niebezpieczeństwem w kosmosie jest założenie, że już go rozumiemy.